Dzień dobry, Paweł Kielar, Rozmowy na Fundamencie, odcinek 26. No i ten właśnie odcinek. Ten właśnie odcinek nagrywam w symbolicznym dla branży budowlanej dniu, ponieważ większość portali, poczytnych portali internetowych informuje nas mianowicie o tym, że Stadion Narodowy został zamknięty z powodu wykrycia usterki dachu. I okazuje się, że jest gorzej niż myślano. Minister Kamil Bortniczuk mówi, że korzystanie z obiektu grozi katastrofą budowlaną. No cóż, stadion, który jest jednym z trzech najdroższych stadionów w Europie. Nie przesłyszałeś się. To jeden z trzech najdroższych stadionów w Europie. Budowa tego stadionu znacznie przekroczyła budżet. No, wprawdzie minęło już ponad 10 lat i pewne rzeczy gdzieś tam uciekało, ale warto przypomnieć sobie, że budowa stadionu kosztowała podatnika 377 milionów euro. No i chyba odnoszę wrażenie, że ktoś tu chyba kogoś oszukał. No i jest to dobry wstęp do historii, którą w tym odcinku chciałbym opowiedzieć. A w zasadzie opowie wam ją Jacek. Jacek jest przedsiębiorcą budowlanym z województwa kujawsko-pomorskiego. No, obecnie rozwija swoją firmę w Danii. Ja postaram się uwypuklić to, co w tej historii jest najważniejsze. Postaram się nadać tej historii pewne ramy oraz kontekst. A jest to opowieść o wielu uczciwych i cenionych fachowcach budowlanych, o małych i średnich przedsiębiorcach, którzy bardzo chcieli uczciwie pracować i odbudować ten kraj po wejściu Polski w gospodarkę rynkową, bo przecież było co odbudowywać. I myślę, że pewnie wielu z Was w tej historii zobaczy samego siebie, a być może kogoś znajomego. Ale będzie to niestety świadczyć tylko o tym, że proceder oszustwa i systemowego wykańczania najbardziej pracowitych i kreatywnych ludzi w branży budowlanej zatoczył już bardzo, bardzo szerokie kręgi. To dlatego właśnie w Polsce brak jest fachowców. Zasilili oni bowiem branżę budowlaną w Niemczech, w Danii, w Norwegii oraz w Wielkiej Brytanii. Wyjechali nie tyle za lepszymi zarobkami, choć oczywiście za granicą zarabiają dużo więcej. Wyjechali przede wszystkim dlatego, żeby nie być po raz kolejny wystrychnięci na dudka, zrobieni na szaro, oszukani przez nieuczciwych tuzów w branży budowlanej i na samym końcu jeszcze dobici przez komorników sądowych. Bo naszą budowlaną rzeczywistość najlepiej opisuje to, co Jacek powiedział pod koniec naszej rozmowy.
No naprawdę opowiadałby to godzinami, godzinami. Można film nakręcić i to by wyglądało to strasznie. To jest gorsze od horroru. Od horroru to jest gorsze.
Jacek skończył zasadniczą szkołę budowlaną w Toruniu. To były jeszcze te czasy, kiedy szkoły zawodowe faktycznie uczyły tego zawodu. Teoria była połączona z praktyką i uczniów nikt na praktykach nie oszczędzał. A ponieważ Jacek dał się poznać jako pojętny uczeń, stąd instruktor nauki zawodu zlecał mu najtrudniejsze prace. Zarówno murowanie kominów, tynkowanie, kładzenie płytek, jak i dość odpowiedzialne prace, na przykład prace związane z wykonywaniem więźb dachowych.
Od pierwszego dnia naszej szkoły tak było. Było 3 dni szkoły, później 2 dni praktyk, później w trzeciej klasie na odwrót, no i dochodziły do tego soboty, ale od pierwszego dnia praktyk zaczynaliśmy murować, gdzie styczność z kielnią miałem już tam troszeczkę, dziadek mi coś tam pomógł, pokazał, tak, ale tam było nauczanie w szkole od pierwszego dnia. Nie tak jak teraz są nauczani, tak, że on niby budowlaniec, a on nie widział kielni, nie widział jak wygląda budowa.
Aby zdobyć średnie wykształcenie, po skończeniu szkoły budowlanej Jacek skończył również technikum ekonomiczne na kierunku biurowość i rachunkowość. A po zakończeniu edukacji zaczyna swoją pierwszą pracę w firmie budowlanej. W tej firmie Jacek konfrontował wiedzę nabytą w szkole z prawdziwą budową. No i w końcu przyszedł czas na założenie własnej działalności. Już nie tylko wiedza budowlana, ale również wiedza z zakresu rachunkowości i prowadzenia firmy weszła w końcu w sferę praktyczną. Jakby nie było, budowanie własnej marki i zarabianie na siebie jest czymś o niebo lepszym niż budowanie i zarabianie na kogoś. No ale właśnie tutaj, właśnie w tym miejscu, właśnie w momencie założenia własnej działalności nastąpiło pierwsze brutalne zderzenie z rzeczywistością.
Było wszystko dobrze, dopóki było dobrze, to było dobrze. Jeśli płacili, to płacili, a jeżeli się zaczęły schody, to się zaczęły schody. Różne rzeczy się zaczęły, to znaczy, pracując w Polsce, czasami było tak, że robiąc jakieś roboty na umowy, tylko umowy normalnie pisane, nie ustne, tylko pisane oczywiście, pracując na umowy, zostałem po prostu nieraz wyciaćkany po prostu z pieniędzy. Nie to, że coś źle zrobiłem, bo to nie było to, tylko w większości osób, u których pracowałem, wszystko ok. Przykładowo, ja się nauczyłem dzielić to wszystko na etapy. Dzieliłem do pierwszego, drugiego, trzeciego, do czwartego etapu, w zależności jaki był zakres wykonywanych prac. Wszystko robione było ze sztyką budowlaną. Wszystko, odbiory były podpisywane przez inwestorów, którzy mi po prostu zlecali dane prace, dane roboty, tak, budowlane. Wszystko było ok. Ale zaczęły się robić górki z płatnościami. To znaczy, robiło się przykładowo coś na 4 etapy. Za 3 etapy zostało to zapłacone, a czwarty etap po odbiorze, wszystko ok. Pieniędzy ani widu, ani słychu. Do tej pory. Tak jest. Próbowałem też odzyskiwać te pieniądze, no ale to mniejsze, to były takie mniejsze. Sukcesywnie, nieraz nie powiem, że nie dostałem wszystkich pieniędzy, no cały czas na tej samej zasadzie. Nowobogatcy, którzy kurczę mają pieniądze, Bóg wie jakie, wezmą cię do jakiejkolwiek pracy. Wykonasz tę pracę dobrze, oni mówią, dobrze, wszystko zapłacimy, zapłacimy, on się ociąga później, albo ci nie zapłaci ostatniej transzy. A miałem taki przykład, powiem ci szczerze, to było w 2008 roku, budowałem dom dla dewelopera. Budowałem dom dla dewelopera. Jeden dom najpierw budowałem, później drugi dom, ale wykonywałem pracę. To jeszcze pracowało wtedy u mnie 12 osób już. Te 12 osób oczywiście byli na moim utrzymaniu, na ZUS-ach, podatki, te wszystkie inne rzeczy. Ja dostarczałem zarówno materiały, zaopatrywałem budowę w materiały za własne pieniądze i musiałem utrzymać ludzi, tak? Normalne, że trzeba mieć jakieś tam pieniądze na wykład, czas z hurtowniami się dogadać, tak? Do miesiąca czasu miałem na przykład, żeby płatności były. No i tak, i się zaczął się taki koszmar dla mnie, to właśnie w 2008 roku. Jeden dom pobudowaliśmy, jeszcze były te czasy właśnie, co deweloperzy mogli brać pieniądze wszystkie z góry. Jeden dom pobudowałem dla tego gościa. Płacił etapami, tak jak żeśmy się umówili, ja z materiałem, wszystko, ja załatwiałem materiał. Pierwszy dom się zaczął fajnie. Natomiast zaczęliśmy budować drugi dom. Pierwsza transza była dopiero po budowaniu stanu surowego otwartego. To była pierwsza transza, jaką powinniśmy dostać. No więc zrobiliśmy ten pierwszy etap. Okej, zrobiony etap. No mówię, dzwonię, Piszę fakturę, żeby się rozliczyć. Mówię, no bo potrzebne są pieniądze, no muszę ludziom zapłacić. Co z tego, że mówię, jakieś pieniądze człowiek ma odłożone, bo prowadzi już tą budowlankę tam parę lat. Jeden telefon, drugi, no obiecuję gościu, dobra, przyjadę, mówi, za tydzień, bo nie może gdzieś tam. Ja mówię, okej, no z pierwszego domu się rozliczyć, mówię, to ja nie będę tam sobie panikował, mówię, zaczynamy dalej, tak? Więc zamówione okna przeze mnie, no zaczynamy wstawiać okna, drzwi, więc minął ten tydzień, mówię, kurczę, no tydzień czasu to już nie ten. Za telefon bach, jeden telefon, drugi, trzeci, czwarty, zaczyna się już na drugi dzień. Mówię, kurczę, czy coś się stało? Próbuję się skontaktować po prostu z osobą jego tam bliską. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Co się okazało? Przez tydzień czasu dzwoniliśmy, dlatego że ten developer wtedy sobie zrobił tak. Pobrał pieniądze od ludzi, tych, co chcieli się budować. To były 4 osoby z 4 innych w ogóle województw. Z Kujawsko-Pomorskiego, powiem inaczej może, to było z Bydgoszczy, Gorzów, Wrocław i Poznań. I co się okazało? Gościu zniknął. Miał tak zwaną spółkę komandytową. Spółka komandytowa to jest taka spółka, która dzisiaj jest, jutro jej nie ma. Niby pieniądze miał w zanadrzu zabezpieczenie, ale to była fikcja tylko po prostu. To było tylko pieniądze wpłacone po to, żeby otworzyć tą spółkę i już go na tyle nie było. Wtedy to był dom, jeden kosztował cały, bo ja robiłem go cały, z wykończeniem włącznie. Oczywiście nie robiłem wszystkich prac ja, tylko brałem też podwykonawców, tak? On brał wtedy 650 tysięcy za cały dom z wykonaniem, wnętrza, wszystkie, drzwi, okna, glazura, wszystko, wszystko praktycznie, meble kuchenne, wszystko. To były fajne pieniądze, bo były zrobiona też kostka, bramy wjazdowe. Dobre pieniądze. Były to 4 osoby, które zrobił, przekręcił nas, nie ma gościa. Zgłoszone to zostało do prokuratury, do Warszawy. Miał być list gończy, jest ten list gończy już zamknięty, bo minęło już, jest przedawnienie 10 lat. Spółka mogła się rozwiązać, a gościu się rozpłynął, kurczę, tak jakby dzisiaj był, a jutro go nie ma. Zapadł się pod ziemię.
No właśnie, spółki komandytowe. Jeśli ktoś chce dowiedzieć się, czy prawo w Polsce stoi po stronie człowieka uczciwego, to zapraszam do zapoznania się z ideą tzw. spółek komandytowych. Na stronie internetowej białekołnierzyki.com zacytuję autora artykułu o znamiennym tytule Spółki komandytowe. Jak ją wykorzystać do uniknięcia odpowiedzialności. Tak, tak. Dobrze usłyszałeś. <laughs> Zakładasz spółkę z mianowicie takim założeniem, że kogoś wyrolujesz. No i jeszcze unikniesz odpowiedzialności. A teraz cytat.
W pewnych branżach dość popularne są różnego rodzaju struktury, które mają za zadanie chronić przed odpowiedzialnością stojące za nimi osoby. To tak w razie, gdyby coś tam w biznesie się nie powiodło, niezamierzenie, czy też zgoła zamierzenie. Jedną z ciekawszych opcji jest tutaj spółka komandytowa, w której komplementariuszem jest na przykład słup, a jeszcze lepiej spółka LLC zarejestrowana na przykład w amerykańskim stanie Delaware. I cytuję dalej. Dodam jeszcze, że podobne struktury są na topie zwłaszcza tam, gdzie istnieje duże ryzyko wystąpienia problemów, na przykład ze skarbówką czy też z ZUS-em. Jest to zresztą tylko jedna z wielu opcji stworzenia tak zwanego dupochronu, jakie proponują swoim klientom niektórzy doradcy podatkowi. Kwestie etyczne oczywiście tutaj pomijam. W każdym razie doradzałbym zwiększoną ostrożność w kontaktach biznesowych z takimi podmiotami, zwłaszcza jeśli prezesem spółki komplementariusza, na przykład z Delaware, jest jakiś bliżej nam nieznany Siergiej, czy też inny Andrzej. Koniec cytatu.
W tym samym roku, to było w 2008 roku, zacząłem robić też w Bydgoszczy na Fordonie u gościa, który naprawdę, naprawdę pieniądze nieziemskie. Tego zacząłem mu robić remont. Nie był to duży remont, to był za 30 tysięcy złotych. Robiło nas trzech. Mieliśmy to zrobić tam w 2 miesiące. Mówię, no dobra, jeszcze pieniądze, to były naprawdę dobre. Zrobiliśmy na 3 etapy, po 10 tysięcy miało być. 2 etapy, mówię, po pierwszym etapie zrobiliśmy, dostaliśmy 10 tysięcy, drugi i mówi po trzeci, on mówi do mnie, poczekajcie, mówi, do mnie mówi, poczekasz, mówi, w ciągu tygodnia, mówi, będę się rozliczał, mówi, to dam ci pieniądze i tak dalej. Minął tydzień, drugi, trzeci. No niestety, minęło pół roku, zanim mi gościu oddał. Ale to jest nic. Będąc pewnego razu w Bydgoszczy, właśnie to w 2009 roku, pod koniec, będąc w Bydgoszczy, no pojechałem do gościa, a odwiedzę go, no 10 tysięcy drogą nie chodzi. Odwiedzę go, a że miałem po prostu zły dzień, otworzył drzwi, naprawdę byłem tak nerwowy, że użyłem własnej siły, że byłem za młodu, ćwiczyłem kiedyś, po prostu boksowałem, no po pierwszym strzale gościu 2 metry, no niestety padł. Padł. Oczywiście pojechałem po własne pieniądze, a narobiłem sobie kłopotów, dlatego że jego żona zadzwoniła na policję i nie zdążyłem dojechać do domu, to już stały 2 patrole policyjne, no zawinęli mnie na 72 godziny do wyjaśnienia, wtedy wzięli mnie po prostu, co dalej trwa sprawa sądowa. No i gościu się wywijał, założył sprawę cywilną. Ja zostałem karany z 3 artykułów, do tego jeszcze musiałem mu zapłacić, bo uderzyłem go pięścią, stracił tam jedynkę i za leczenie musiałem dopłacić 6700 zł, ale dostałem wyrok 2 lata na 8 w zawieszeniu z 3 artykułów.
Ten developer oszukiwał nie tylko wykonawców i klientów, ale wręcz śmiał się im w twarz. Czy może zatem dziwić fakt, że Jacek w odruchu bezsilności zgasił ten uśmiech, wykorzystując umiejętności boksowania, które nabył za młodu? Uśmiech biznesmena bez dwóch jedynek z przodu będzie widocznym ostrzeżeniem dla innych. Będzie też żywym świadectwem tego, że spotkałeś pospolitego cwaniaka, żula i kombinatora, a nie godnego zaufania biznesmena. Czy popieram stosowanie siłowych rozwiązań? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Uważam osobiście, że jest to jedno z najgorszych rozwiązań, ale kiedy nawet system, w którym żyjemy, jest nastawiony przeciwko nam, wcale się nie dziwię, że ktoś chce wziąć sprawiedliwość we własne ręce. Niestety takie rozwiązanie zadziałało tylko na chwilę. System nie stoi po stronie sprawiedliwości, tylko po stronie tego, kto ma pieniądze. Kto ma pieniądze oczywiście na prawnika. W odruchu bezsilności Jacek decyduje się wyjechać z Polski.
Obecnie pracuję teraz w Danii, znaczy już obecnie, 10 lat. Bo po tym wszystkim po prostu wrzuciłem to wszystko i wyjechałem sobie, aby tylko nie w Polsce pracować. Bo po prostu nieuczciwość, która mnie spotkała z innych jeszcze z perspektyw, no po prostu powiedziałem koniec, nie chcę tutaj w ogóle nic robić. Nic robić nie chcę. No jestem teraz obecnie 10 lat w Danii i naprawdę dobrze mi się pracuje. Ja nie mam problemów z płatnościami, ja pracuję dla Duńczyków, współpracuję z firmami polskimi, które przykładowo jakieś tam potrzebne materiały, czy balustrady, czy okna, ale to okna specjalne przywożą tutaj, ja po prostu zamawiam w Polsce, wykonują, przedpłatę im robię, przyjeżdżają, dostają wtedy, nie ma z tym problemu. I chcą współpracować firmy polskie tutaj, ale wiedząc też, kto jest po drugiej stronie.
Do tej pory byłem przekonany, że emigracja budowlańców, no zresztą nie tylko, ale ponieważ z tą branżą mam najczęściej kontakt, to mówię tutaj o branży budowlanej, że ta emigracja kierowana była głównie motywem ekonomicznym. Okazuje się jednak, że nie. Gdyby po drugiej stronie był uczciwy kontrahent, który płaci za wykonaną usługę, gdyby w spornych sytuacjach sądy broniły ludzi uczciwych, gdyby broniły przedsiębiorców, to żaden z nich nie szukałby szczęścia poza granicami naszego kraju.
W rozmowie z Jackiem zapytałem, czy według jego wiedzy tylko on miał pecha. Posłuchaj, co odpowiedział.
Mój kolega jest hydraulikiem. Robił blok w Toruniu i też stawia to developer. W tej chwili ma tam 530 tysięcy, które z tamtego roku jest, które mu nie zapłacił. Za wykonane prace. Za wykonane prace. Za materiały tam mu oddali, ale za robociznę jeszcze nie dostał ani grosza. To są bardzo dużo pieniądze. Dobrze, że za materiały jeszcze dostał, a za robociznę chociaż nie, bo tak to by się chłopak powiesił chyba. I to są i więcej z takich przypadków. No gdzie słyszę po prostu to jest cały czas. I lata wstecz to samo było. To samo było, bo każdy, tylko że budowlańcy też nikt prawdy nie mówi do końca. Że mówią, że jest o świetnie, tutaj robię wszystko, kurczę, takie pieniądze bierze, ale nie powie, że przykład robił u 5 klientów, gdzie u 5 klientów jeszcze zostało mu 100 tysięcy do wzięcia, tylko powiedział, o nie, zapłacili to, a tutaj próbuje kryć. Boją się ludzie powiedzieć o tym naprawdę, jaka jest prawda. Boją się o tym powiedzieć. Niestety boją. Nie wiem dlaczego, każdy się boi. Nie, ja jestem otwarty i ja po prostu się nie, ja się już niczego nie boję.
Na sam koniec zapytałem, czy Jacek chciałby wrócić do kraju. Czy w ogóle rozważa taką możliwość?
Szczerze? Zastanawiam się grubo nad tym. Naprawdę się grubo nad tym zastanawiam. Czy wracać do Polski? Pracować? Nie wiem. No szczerze nie. Po prostu nie. Bo nie wiem, co mnie czeka. No jeśli mam przyjechać znowuż i przykładowo zacząć coś i stresować się, to nie. To jest bardzo, bardzo ciężkie. Teraz brakuje naprawdę, w całej Europie brakuje fachowców. I w Polsce też brakuje fachowców, którzy by robili normalnie. I słyszałem, że ceny poszły trochę w górę, ale mimo tych cen, to ja nie chcę jechać się stresować, bo położę 10 metrów płytek przykładowo. A teraz słyszę, że są ceny naprawdę 100, 100, 120, 130 zł za metr kwadratowy płytek. I mam jechać i położyć te 10 metrów i ktoś ma mi powiedzieć, panie, ja panu nie zapłacę tego. Mówię, to jest ta praca jest warta na 30 zł. I on mi zapłaci 30 zł. Ja nie chcę tego stresu. Jeśli ustalamy coś, to powinno być od A do Z. A tu tego nie ma. Tu wykonujesz pracę, tu cię nikt nie goni. Tu jest inny w ogóle nie potrzeba się stresować. Tu cię szanują. Możesz się umawiać, umawiasz się za 2 miesiące, że przyjdziesz coś zrobić i oni czekają na ciebie, bo wiedzą, że przyjdziesz. A u nas to wszystko jest na odwrót, no po prostu na odwrót. No. No nie umiem sobie wyobrazić, żeby pracować z powrotem w Polsce. No chyba że jakaś sytuacja mnie zmusi.
To, co powiedział Jacek na końcu, myślę, że jest kluczowe. Duńczyk po umówieniu nawet odległego terminu po prostu cierpliwie czeka i ma nadzieję, że wykonawca przyjdzie i wykona pracę. Stresuje się zatem nie tyle wykonawca, ale inwestor. I to jest ta mała różnica, która na samym końcu zmienia absolutnie wszystko. Kiedyś słyszałem taką opowieść od znajomego wykonawcy, który został poproszony o poprawienie prac po innym fachowcu, któremu nomen omen za wadliwie wykonaną pracę developer nie zapłacił. Otóż po zakończeniu prac, po podpisaniu protokołów, po całkowitym odbiorze prac i po wystawieniu faktury, developer wstrzymał płatność i pieniądze, wbrew oczywiście obowiązującym regułom, nie chciały wejść na konto wykonawcy. Ów znajomy poinformował kierownika budowy, że w dniu kolejnym pojawi się na budowie wraz ze specjalistą do spraw rozliczeń. A specjalista nazywał się Siergiej, mówił z silnym wschodnim akcentem i miał kark, który wręcz zlewał się z łysą głową. Siergiej w zasadzie nie musiał wiele mówić. Wycedził jedynie, że płynność finansowa firmy, w której pracuje, daje mu bezpieczeństwo pracy. I co? I pieniążki następnego dnia pojawiły się na koncie, a w bonusie nawet referencje. Strach jest silnym motywatorem, naprawdę silnym. I odnoszę wrażenie, że chyba właśnie dlatego od 2 lat próbuje się nas nieustannie straszyć. I tradycyjnie na koniec tego odcinka powiem krótko. Daj suba, poleć i komentuj. Pamiętaj, że twój komentarz jest dla mnie najlepszą zapłatą. Do usłyszenia za 3 tygodnie. Cześć!